Dzięki, trzymaj się.
Trzymaj się. Cześć, witajcie serdecznie u mnie na kanale. Dzisiaj, słuchajcie, zabrałem was do Poznania. Tak jak widzicie, jesteśmy na tych targach słynnych, chyba największych. Zobaczymy, co uda ciekawego się dzisiaj zobaczyć, kogo ciekawego poznać. Myślę, że zrobimy z tego bardzo fajny materiał. Jeżeli nie mieliście okazji tutaj przyjść, no to będę mógł chociaż ze swojej perspektywy wam tutaj to zrelacjonować. Więc zapraszam was na przebitki, a w międzyczasie, jak coś będzie ciekawego, będziemy oglądać. Jest moje marzenie. Nie no, póki co dla mnie największe wrażenie to ten GTR Skyline R34 zrobił. Jako takie moje wymarzone auto, kurczę. Taka policja może być.
Proszę bardzo, mandacik dla pana.
<laughs> O, mandacik dostałem. Dobra, teraz idziemy do następnej hali. Trochę w pierwszej nam się zeszło, ale było co oglądać. Bufon, było co oglądać? Było, fajnie. O, ja już nie wiem, na co patrzeć teraz. W którym kierunku idziemy? Jest Omega Kickstera, chodźcie, zobaczymy Omegę. Siema Seba. Mamy to, miło było cię zobaczyć. Powiem ci, Omegę, mamy fajną Corsę A Turbo.
I nigdy więcej Opla. Po kalibrze nie ma żadnych Opli, naprawdę.
Dlaczego? Nie ma Opli? Dlaczego nie?
Koniec Opli.
Omega zostaje ze mną do końca życia, ale już żadnych dodatkowych Opli.
Sam jestem. Znaczy ja ci powiem, że ty mnie Oplami zaszczepiłeś generalnie od małego, nie?
I właśnie jest mi z tego powodu bardzo przykro.
Źle?
<laughs>
Czemu? <laughs>
Nie, po kalibrze się sparzyłem, naprawdę. Ja wolę Fordy.
Nie no to... Powiem ci, jakbyś wszedł na...
Mustangi, nawet Focusy za 300 zł są jakby super. Ale
No my się teraz na BMW trochę przerzuciliśmy delikatnie, ale tak jeszcze...
ja trochę też. Już Koźminek, już teraz driftowóz, no.
I tak E36 udało się kupić, więc dobra, nie przeszkadzam ci, bo cała kolejka. Dzięki wielkie jeszcze raz.
<laughs> Robi się. Dzięki, trzymaj się.
<laughs> Trzymaj się.
Powodzenia.
Idziemy teraz do pawilonu 6 na super samochody. <laughs> Tak, prawie ją wygraliśmy. Nie? <laughs> Bardzo miło poznać najszybszą kobietę w naszym kraju.
<laughs> Bardzo mi miło.
<laughs>
To zapraszam na zawody.
Dziękuję. No chciałbym, jeszcze nie mogę.
Pogadamy, poopowiadamy, zrobimy fajny materiał.
Na razie się wdrażam, że tak powiem, w ten świat motoryzacyjny. Dopiero mam czas, więc...
To ja cię wdrożę.
Tak?
Przyjedź do nas na zawody, ja ci poopowiadam, pokażę, jakie fajne rzeczy, zrobimy fajny materiał.
O. Dobra, to z chęcią przyjadę.
Dobra, mam to nagrane.
Wuja. <laughs> Wuja, wystarczy wuja, tak.
<laughs> Jak się nazywasz? Wuja.
Mój kanał jest Wuja Car, więc tutaj...
Jak ten, o tak?
O, dokładnie.
Dobra.
Świetnie. Będę miał taką pamiątkę, że ojej.
Jak wuj, dobra.
Nie tylko na filmie, ale jeszcze...
Tak, żeby była pamiątka po dzisiejszym dniu.
Super. Ojej, dziękuję, jeszcze serduszko dostałem, zaraz tutaj pokażę.
Zrobimy, pewnie, że tak.
Ojej.
Zrobimy datę, tak żebyśmy wiedzieli kiedy.
Ale piękne auto, no dosłownie śliczne.
Bardzo dziękuję.
To bez torebeczki, naprawdę.
Fajny ten samochód, nie?
Nie, wystarczy mi ten.
Dobra, proszę.
Super, dzięki jeszcze raz.
I do zobaczenia na zawodach.
Pewnie, że będę. Obiecane, <laughs> dzięki. A zobaczcie, jakie serduszko dostałem. Powiem ci, będę miał okazję pierwszy raz w Skyline siedzieć. A to jest mój dream car, kurwa. <laughs> Może się kiedyś dorobię w końcu. Ja pierdzielę. To jedyna prawilna strona kierownicy chyba, co? W tym samochodzie. Masakra. Mogę? Mogę?
Śmiało, do 4000 tam śmiało wykręci.
No coś pięknego. Ile ona ma koni teraz?
600 koni.
600? A tak się zapytam ciebie z ciekawości, ile budowa takiego auta wyjdzie? <laughs> Masakra. Świetnie.
See, I'm giving it hoe, but watch me take that raisins quick. Raisin snap up on it, cheese, girl, I'm taking off your sluts. Turn me on my stomach, on my butt cheeks, then just blow my butt. You ask me this, you ask me that, I tell you what you hoes can do. You just see my game and stick, I'm popping corn like Oprah the box. Fuck a Captain Save a bitch. All I wanna do is fuck. If you hear you ain't no swan, so drop it off, you ugly duck. Nigga Creek is my name, LAD is my game.
You want my number, then you just let her go. Disconnected from your bitch or your slut. If you got the nerve, Charging hoes, different ones that I'm down to serve. Niggas with the clout, ain't no doubt you can leave me out. Say you want my number, nigga, you just better go and collect it from your bitch or your slut if you got the nerve.
Za rok to chyba przejedziemy na 3 dni, to rozdzielimy. Co? Hotel i normalnie na spokojnie. Masakra. Za rok przyjedziemy ten, swoim tutaj. <laughs> Poznajecie BMeczkę? Najsłynniejszego mechanika w Polsce. Reklama Forte. Nie no, ładna nawet. Ładna, ładna. Siema Petr, witam cię serdecznie. W końcu miło poznać.
A ty skąd?
Siedlce.
Z Kielc?
Siedlce. Koło Warszawy.
Siedlce. Rozumiem. Z chęcią. Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Tak, dzień dobry.
Jakieś pytania, question.
Question? Nie, no nie będę ci pytaniami zarzucał i tak masz dużo od swoich widzów pytań, więc to już wiesz.
Question. Wy jesteście najważniejsi.
Dla mnie to fajnie, że mogę cię poznać, rękę uścisnąć.
Jesteście najważniejsi, bo gdyby nie widzowie, nie wy, to by nie było mobilnych mechaników, programu na osi, Forte i innych super rzeczy, których uwielbiam.
<laughs> Tak jak słyszycie.
No, także no.
Widzicie takie rzeczy u mnie na kanale, możecie te.
Wy jesteście najważniejsi. No i koniec.
<laughs> Fajnie.
Nie ma gadki. No.
Widziałem twoją BMK, bardzo ładna.
Stoi tam?
Stoi, nie ukradli, stoi.
Lekka rdzawka jest, ale to auto ma 23 lata. No.
Kurde.
No.
Jeszcze raz dzięki, że nie przeszkadzam ci.
Trzyma się.
Do zobaczenia.
Przyjdź jeszcze. Co oglądać.
Przyjdę, jest na spokojnie, jest co oglądać jest.
Trzymajcie się. Ciao.
Dzięki, <laughs> dzięki.
No.
Dobra. <laughs> A 30? Siema.
Kurwa, zajebiście. Robi, robi, kurde. O Jezu. Dzięki wielkie. O panie, ja chcę to robić, kurwa. Akurat fajnie było. Dobra, bo i tak nam mikrofony, wszystko popadało, gdzieś musimy wejść i zakończyć. I tym oto fajnym, kończącym przejazdem driftowozami kończymy ten materiał. Mam nadzieję, że wam się spodobał, że jakoś pokazałem wam to, jak możliwie przybliżenie dało się to obejrzeć. Jeżeli byście chcieli więcej takich materiałów z jakichkolwiek zlotów, zostawiajcie łapeczkę. Myślę, że na pewno się przejedziemy. Jak dla mnie Poznań jak najbardziej na plus. Nie wiem, jak było w ubiegłym roku, bo nie pierwszy raz miałem okazję tu być, więc porównania nie mam. Mi się osobiście podobało. Mam nadzieję, że byliście, zobaczyliście. Więc co, do następnego, trzymajcie się, cześć!